W tym odcinku usłyszycie o milionach przypadkiem wyrzuconych do śmieci, o tym, jak można ominąć cenzurę i czym jest kryptowalutowe miasto. Partnerem dzisiejszego odcinka jest wydawca książki Kryptowaluty dla zabieganych Michała Zajdy. Jeśli chcecie się dowiedzieć, czym są kryptowaluty i jak działają, to obowiązkowa lektura. Przekonacie się m.in., jak kryptowaluty i blockchain mogą wpłynąć na nasze życie. Czy kryptowaluty to napompowana bańka, czy kamień milowy rozwoju cywilizacji? A to wszystko w 19 krótkich i przystępnie napisanych rozdziałach. Więcej szczegółów znajdziecie w opisie, a my zaczynamy. Numer 10. Kryptowalutowe miasto. Można odnieść wrażenie, że kryptowaluty promowane przez celebrytów to zazwyczaj szybki skok na kasę. Akoin miał być wyjątkiem, a projekt był niezwykle ambitny. Planowano bowiem, by w przyszłości kryptowaluta stała się głównym środkiem płatniczym dla całej Afryki. Pomysłodawcą Akoina jest Akon, znany muzyk z Senegalu, którego możecie kojarzyć z takich kawałków jak Lonely czy Smack That. Akon od lat interesował się kryptowalutami, dlatego zajął się tematem naprawdę na poważnie. Muzyk ogłosił budowę nowego miasta w Senegalu. Akon City o powierzchni 800 hektarów miało powstać do 2029 roku i kosztować ponad 6 miliardów dolarów. Jego główną walutą byłyby właśnie Akoiny, a Smart City ściągałoby różnych inwestorów do kraju. To otworzyłoby dalszą drogę do podboju całej Afryki. Wizualizacje wyglądają naprawdę imponująco, ale po 2 latach od ogłoszenia budowy położono jedynie kamień węgielny w trakcie konferencji prasowej. Eksperci nie wierzą w sukces projektu, szczególnie że wartość kryptowaluty stale spada. 16 lutego 2021 roku jeden Akoin wart był ponad 2 zł, a dziś niecałe 9 groszy. Numer 9. Przypadkowa milionerka. Kto nie chciałby przypadkiem zostać milionerem? W sierpniu tego roku media pisały o pewnej kobiecie z Melbourne, która zamiast 100 dolarów zwrotu otrzymała 10 milionów dolców. Kobieta nie zgłosiła błędu, a serwis Crypto.com zdał sobie sprawę z pomyłki dopiero po 7 miesiącach. Okazało się, że ktoś przypadkiem wpisał numer konta w miejscu na kwotę przelewu. Gdy sprawa trafiła do sądu, okazało się, że oskarżona wydała w tym czasie dużą ilość otrzymanych środków, kupując m.in. 4 nieruchomości. Kobieta została oskarżona o kradzież. Tłumaczyła się, że była pewna, że wygrała pieniądze w konkursie. Sędzia zadecydował, że budynki muszą zostać sprzedane, a kwota zwrócona.
Numer 8. Jak ominąć cenzurę? W 2018 roku chińska studentka Yu Xin badała 20-letnią sprawę gwałtu, do którego miało dojść na uniwersytecie w Pekinie. Pewna studentka miała być wówczas wykorzystana przez jednego z profesorów, co doprowadziło do jej późniejszego samobójstwa. Yu zażądała, by uniwersytet udostępnił dokumenty, które mogły dostarczyć dalszych dowodów w tej sprawie. Spotkało się to jednak z ostrą odpowiedzią uczelni, która zagroziła jej wyrzuceniem. Wkrótce chińskie władze uruchomiły swoją cenzurę, a znalezienie zdjęć lub wpisów Yu stało się niemożliwe. Żeby ją ominąć, chińscy aktywiści powiązali jej list otwarty z blockchainem, dzięki temu stał się ogólnodostępny i nie mógł zostać zmieniony. Yu angażowała się również w walkę o prawa robotników. Niestety w 2018 roku została zatrzymana przez policję. Zmuszono ją do nagrania filmu, w którym przyznała się, że radykalne organizacje wyprały jej mózg. Do dziś nie wypuszczono jej na wolność. Numer 7. Pizza za 10 tysięcy bitcoinów. Czy wiecie, jakie święto obchodzone jest 22 maja? To Bitcoin Pizza Day. Tego dnia w 2010 roku niejaki Laszlo Hanyecz kupił dwie duże pizze za 10 tysięcy bitcoinów. Wówczas kryptowaluta była przez większość osób traktowana jako ciekawostka. Dziś byłoby to ponad 750 milionów złotych. Laszlo nie kupił jednak pizzy w restauracji, a propozycję wymiany bitcoinów za pizzę umieścił na forum internetowym. Chętny na transakcję znalazł się dopiero po kilku dniach. To szczególne wydarzenie i najprawdopodobniej pierwszy zakup fizycznego towaru za pomocą bitcoinów. O tym, jak bardzo zmieniła się sytuacja, może świadczyć fakt, że jeden bitcoin wart jest ponad 72 tysiące złotych, a w tym roku Republika Środkowoafrykańska uznała tę kryptowalutę za oficjalny środek płatniczy. Numer 6. Przekręty celebrytów. Czy powinniśmy ufać influencerom, którzy promują nową kryptowalutę? Jeśli nie mamy wiedzy na ten temat, zalecałbym raczej ostrożność. Zanim zainwestujecie swoje oszczędności, powinniście dobrze znać temat, a dobrze tłumaczy go wcześniej wspomniana książka Kryptowaluty dla zabieganych Michała Zajdy. Niestety, wielu influencerów, chcąc szybko zarobić, promuje niepewne inwestycje, co było szczególnie widoczne w temacie NFT. Kanał CoffeeZilla nagrał film, w którym przeanalizował wartość NFT promowanych przez 20 różnych celebrytów i influencerów. Wśród nich można by wymienić choćby Justina Biebera, Lindsay Lohan, Mike'a Tysona czy Grimes.
Jedynie dwa projekty były warte więcej niż na początku, dwa były blisko tej ceny, a pozostałe 16 okazało się fatalną inwestycją. Kto miał jednak na tym zarobić, ten zarobił. Coffeezilla często przeprowadza podobne analizy, w których ujawnia skamy związane ze światem kryptowalut. Nieraz zdarzało się, że gwiazda promująca nową kryptowalutę jako najlepszą inwestycję sprzedawała swój udział zaraz po opublikowaniu promocji, gdy cena była najwyższa. Numer 5. Nagroda pocieszenia. W 2011 roku w trakcie jednego z turniejów StarCrafta 2 nagrodą pocieszenia dla czterech graczy było po 25 bitcoinów dla każdego. Co może wydawać się dzisiaj zabawne, nagroda główna za pierwsze miejsce w turnieju wynosiła zaledwie $500. Wówczas 25 bitcoinów warte było mniej więcej 40 dolców. Jeśli ktoś nie wydał ich do dzisiaj, udało mu się zostać milionerem. A to nie jedyny turniej tego typu. W marcu 2010 roku odbył się turniej pokera, w którym do wygrania było łącznie 1500 bitcoinów, wówczas około $120. Numer 4. Wyrównywanie szans. W wyniku pandemii na całym świecie wzrosło zainteresowanie kryptowalutami. Dla wielu osób bitcoin miał być potencjalnym zabezpieczeniem przed inflacją. Choć jak pisze Michał Zajda, nic nie wskazuje na to, że kryptowaluty chronią przed inflacją, a historia kursu bitcoina do dolara nie przejawiała charakteru przeciwinflacyjnego. Pomimo tego od kilku lat mówi się o cichej afrykańskiej kryptorewolucji, a powodów jest wiele. Bitcoin posiada równe zasady dla wszystkich użytkowników, nie jest ograniczony terytorialnie i jest trudny do skonfiskowania. Kryptowaluty nie są dotknięte przez lokalne konflikty i pozwalają na szybkie międzynarodowe transfery, na przykład gdy któryś z członków rodziny pracuje za granicą. Gdy w wielu afrykańskich krajach system bankowy jest niepewny i inflacja stale rośnie, wielkie nadzieje pokłada się w kryptowalutach. Warto tu jeszcze dodać, że w niektórych krajach rozwiniętych wciąż panuje skostniały system bankowy. Polacy przyzwyczaili się do szybkich przelewów czy blika, ale jak przeczytamy w książce Kryptowaluty dla zabieganych, w Wielkiej Brytanii jeszcze kilka lat temu przelew dochodził do odbiorcy przez niemal tydzień. Podobnie było w Stanach, gdzie do tej pory w większości banków trzeba wypełnić papierowy formularz, aby dokonać przelewu międzynarodowego. Numer 3. Upadek FTX. To w ostatnim czasie jedno z głośniejszych wydarzeń ze świata kryptowalut. FTX było trzecią co do wielkości giełdą kryptowalut. Była reklamowana jako proste i sprawdzone miejsce do wejścia w świat krypto. Gdy na początku listopada pojawiły się podejrzenia o problemach finansowych serwisu, użytkownicy nagle zaczęli z niego masowo wycofywać swoje środki, ale dla większości z nich było to niemożliwe. Okazało się, że miliony dolarów aktywów zostały wycofane z platformy w podejrzanych okolicznościach. FTX stało się niewypłacalne.
Giełda i ponad 100 powiązanych z nią podmiotów złożyło wniosek o upadłość. Głównym oskarżonym jest dyrektor generalny Sam Bankman-Fried. Według Reutersa miał on przetransferować równowartość 10 miliardów dolarów z FTX do swej spółki Alameda Research. Środki te należały do klientów. Luksusowe życie Bankmana Frieda to bardzo ciekawy temat. Jak pisze Business Insider, szefostwo FTX w ciągu ostatnich 2 lat kupiło na Bahamach co najmniej 19 nieruchomości o wartości 72 milionów dolarów. Apple już zapowiedziało, że planuje wydać film na temat tej historii. Numer 2. Przypadkowa prowizja. Jak przeczytamy na Spider's Web, przesyłając kryptowaluty musimy płacić prowizję tak zwanym górnikom, którzy potwierdzają transakcje. Zwykle są one niewielkie, ale w zeszłym roku doszło do pewnego niecodziennego błędu. Giełda Bitfinex chciała przesłać równowartość 100 tysięcy dolarów, ale przypadkiem źle określiła prowizję, ustawiając ją na blisko 24 miliony dolarów. W tym przypadku uczciwość wygrała. Na szczęście górnik od razu zgodził się zwrócić prowizję do nadawcy. Giełda podziękowała mu w specjalnym twicie takimi słowami: Blockchain jest niezmienny, ale rewolucja, której jesteśmy częścią, jest zdefiniowana przez nasze ludzkie wartości. Numer 1. Miliony na wysypisku. Ten mężczyzna zgubił równowartość 600 milionów złotych, a dokładniej 8 tysięcy bitcoinów. James Howell w 2013 roku wyrzucił twardy dysk do laptopa, który zawierał kryptowalutę. Już od jakiegoś czasu apeluje do miasta o prawo do przekopania wysypiska śmieci, oferując 20% wartości portfela jako darowiznę dla miasta. James ma nawet plan, który pomógłby w namierzeniu worka na śmieci. Chciałby do tego wykorzystać m.in. roboty od Boston Dynamics, które byłyby zaprogramowane do szukania twardych dysków. Szacuje, że poszukiwania zajęłyby 3 lata i trzeba by przejrzeć 100 tysięcy ton śmieci. Koszt takiej operacji to od 6 do 11 milionów dolarów. Niestety, wciąż nie jest pewne, że dysk nie uszkodził się z powodu warunków atmosferycznych. I to już wszystko na dziś. Dajcie znać, czy interesujecie się tematyką kryptowalut, a jeśli ten temat wydaje Wam się zbyt skomplikowany, to zachęcam do lektury książki Kryptowaluty dla zabieganych Michała Zajdy. Autor w prosty sposób tłumaczy, jak kryptowaluty i blockchain wpływają na nasze życie. Zanim sami zaczniecie myśleć o inwestowaniu, to pozycja obowiązkowa. Piona.